Za chwilę porucznik Jakub Surażyński odczyta apel pamięci. Po odczytaniu apelu kompania honorowa odda salwę honorową.
Baczność! Apel pamięci!
Bohaterowie walk o niepodległość Rzeczypospolitej, mieszkańcy Ełku, żołnierze Wojska Polskiego, rodacy, stajemy dziś do uroczystego apelu pamięci w Ełku w 84. rocznicę wybuchu II wojny światowej, aby przywołać pamięć bohaterów, którzy w 1939 roku oddali życie za ojczyznę. Pochylając głowy w skupieniu i zadumie, oddajemy cześć i składamy hołd wszystkim naszym rodakom, dla których ojczyzna do ostatniej chwili życia pozostała dobrem najwyższym, a swoją ofiarą poświadczyli, że jeszcze Polska nie zginęła. Wołam żołnierzy z Westerplatte i Helu, obrońców Poczty Polskiej w Gdańsku, bohaterów z Nadwarty i Bzury, spod Mławy i Zborów Tucholskich, spod Tomaszowa Lubelskiego i Kocka, walecznych ułanów spod Krojant i Mokrej, obrońców Warszawy, Wizny i Twierdzy Modlin. Wzywam wszystkich bohaterskich żołnierzy, którzy w 1939 roku przeciwstawili się niemieckiej i sowieckiej agresji. Stańcie do apelu! Wzywam mieszkańców i obrońców Kresów Wschodnich Rzeczypospolitej, zaatakowanych przez sowieckiego agresora, poległych na strażnicach granicznych Korpusu Ochrony Pogranicza, obrońców Grodna, Lwowa, Wołkowyska, Sarn i Czortkowa oraz żołnierzy spod Kodziowców, Jabłonią, Szacka i Wytyczna. Stańcie do apelu! Wzywam policjantów, strażaków, kolejarzy, pocztowców, nauczycieli, leśników, osadników wojskowych, młodzież akademicką, harcerzy oraz wszystkich, którzy tworząc oddziały samoobrony, trwali w walce, godni i silni miłością do Polski. Stańcie do apelu!
Was wołam, bohaterscy lotnicy i marynarze, którzy w 1939 roku w bojach w powietrzu oraz na morzu wykuwaliście chwałę biało-czerwonej szachownicy i bandery. Stańcie do apelu! Wzywam wszystkich żołnierzy Polski walczących na różnych frontach II wojny światowej, bohaterów polskiego państwa podziemnego, operacji Burza i Powstania Warszawskiego oraz powojennego podziemia niepodległościowego, którzy do końca pozostali wierni idei wolności i niepodległości. Stańcie do apelu! Przywołuję majora Władysława Raginisa, dowódcę żołnierzy walczących w obronie Wizny, którzy do końca trwali na swoich posterunkach, broniąc rodaków i ojczystej ziemi. Stańcie do apelu! Wołam wszystkich żołnierzy Polski poległych w walkach, zmarłych z odniesionych ran, zaginionych i zamordowanych przez niemieckiego i sowieckiego okupanta. Chwała bohaterom!
Cześć ich pamięci!
Wzywam wszystkich polskich patriotów, żołnierzy, funkcjonariuszy, urzędników, duchownych, obywateli, którzy swoją służbą i pracą utrwalali wolność, suwerenność i niepodległość Rzeczypospolitej Polskiej, a wypełniając patriotyczny obowiązek, odeszli na wieczną wartę. Stańcie do apelu!
Cześć ich pamięci!
Do was się zwracam, potomni bohaterów, którzy oddali życie za ojczyznę. Nie zapomnijcie, to z ich krwi wzrosła wolna i niepodległa Polska, która dzisiaj oddaje im najwyższą cześć. Niech ich postacie i czyny, utrwalone w historii narodowej i dziejach oręża polskiego, będą dla nas, współczesnych i przyszłych pokoleń, przykładem patriotyzmu, wierności żołnierskiej przysiędze i oddania ojczyźnie. Chwała bohaterom!
Cześć ich pamięci!
Dla uczczenia pamięci 84. rocznicy wybuchu II wojny światowej. Salwa honorowa!
Kompania, pocznij! Drugi szereg, krok w tył, marsz! Na pas! Broń!
Do salwy honorowej! Trzyma! Ładuj! Salwo! Pal! Ładuj! Salwo! Pal! Ładuj! Salwo! Pal! Zabezpiecz broń! Bezpiecz! Broń! Drugi szereg. Krok na wprost. Marsz! Prawo! Marsz!
Usłyszeliśmy przed chwilą sygnał Wojska Polskiego.